Jeśli prowadzisz swój sklep i chcesz na przykład zwiększyć ilość klientów lub spróbować przyciągnąć do nowych produktów tych stałych, zastosuj kalendarz promocji. Co to znaczy? Zobacz, jakie mamy święta w kalendarzu. Idąc od początku roku, na przykład mamy Dzień Babci, Dzień Dziadka, potem mamy w lutym Walentynki, Dzień Kobiet, następnie mamy Wielkanoc, potem mamy oczywiście Dzień Mamy, Dzień Dziecka. Również zerknij sobie i sprawdź, jakie mamy nietypowe święta. Na przykład, nie wiem, Dzień Czekolady, Dzień Kakao, Dzień Sprzątania. Po co to jest? Po to, abyś zaskoczył swoich klientów kreatywnością, jeśli będziesz robił filmy promocyjne, rolki, na przykład na media społecznościowe, o swoim sklepie spożywczym, o jakimkolwiek innym, ponieważ te święta dotyczą na przykład bardzo wielu różnych sklepów. Znakomicie się będą sprawdzały w branży spożywczej. Na przykład sprawdź, kiedy jest dzień kawy, dzień czekolady i zaproś swoich klientów poprzez rolki w mediach społecznościowych, na swoich fanpage'ach właśnie, że dzisiaj masz kawę, dogadaj się z jakimś dostawcą, na przykład w promocji, powiedz mu, że też on pojawi się na rolkach w Twoim sklepie. Klienci chętniej na to zareagują. Dlaczego? Dlatego, że dobrze będzie, abyśmy im tworzyli okazje i potrzeby zakupowe, czyli to tak naprawdę będzie znakomicie działało. Z drugiej strony pokażesz się jako kreatywny sklep. Może to być na przykład dzień sprzątania. Również sprawdź w kalendarzu, kiedy jest dzień szwagra i jakie produkty mógłbyś na ten dzień polecić swoim klientom, przygotowując znakomite rolki i filmy do mediów społecznościowych.